Możesz iść. Oskar testuje gumiaczki. Uczy się, że można w gumiaczkach chodzić też po kałużach. Troszkę pada dzisiaj. Cały dzień prawie pada. I uśmiechnij się i powiedz mamusi, jak ty chodzi?
I już.
Gdzie byliśmy razem z tatą dzisiaj?
W sklepie.
I co kupiliśmy?
Nie wiem.
Aha. A byliśmy na zupce?
Tak.
A jaka była zupka, powiedz mamie?
Pomidorowa, ale troszkę gorąca.
I z czym była ta zupka?
Nie wiem, z lezem i z fasolą.
A co było potem na deser?
Nie wiem.
Ciasteczko z czym?
Ciasteczko, gdzie jest ciasteczko?
Czy było z jabłuszkiem? I jeszcze był jakiś soczek. Jaki był soczek?
Nie wiem. Pomarańczowy.
No właśnie. No to całusa jeszcze tu mamie poślij. Dobra.